Dzień dobry. Jak wiecie, od dłuższego czasu szukam tej mojej wymarzonej dwudziestki albo amura. Z racji, że z dwudziestkami się bardzo nie powodzi, z oczywistych względów tych ryb jest bardzo, bardzo mało i trafić taką rybę to uff, lekko nie jest, ale dowiedziałem się, że na tej wodzie, na której ostatnio byłem kilka razy, są amury. Podobno. Nie słyszałem, żeby ktoś złowił, ale podobno są. Także spróbujemy jeszcze raz. Dodatkowo jakiś czas temu widziałem bardzo długą rybę, która płynęła przy powierzchni. Co prawda zupełnie nie w tej okolicy, mimo wszystko ją widziałem. Bombka, metoda, bardzo klasycznie podchodzimy do tematu. Plan na metodę jest taki, że będzie nam latała pod drugi brzeg. Po prostu. Bombka, no to coś wymyślimy. Mamy trochę czasu. Tutaj zaczynam od małego żółtego Haribo. Zobaczymy. Właściwie na dwóch wędkach będę łowił na żółto, bo na drugiej pewnie będę łowił na korna. Po nęceniu kukurydzą. Parasol troszkę będzie przeszkadzał w rzutach, wiadomo, ale poradzimy sobie. I troszkę w lewo od nas. Oj. <laughs> Dobrze, że złapałem. Mega płytko tam jest. Nic tam nie widać, ale gdzieś trzeba zacząć. Zobaczymy, co wyjdzie. Potrzebna jeszcze kukurydza, jak to do bombki. Nie będę taki odważny jak jakiś czas temu. Weźmiemy jedną puszkę i zobaczymy, co się stanie. Kupowałem na promocji te puszki i się nie otwiera żadna. Wszystkie pękają zawleczki. O, mamy wyjątek. Smacznego. Sprawdzimy. Poczęstujemy kaczkę. Smacznego. Trochę wody z kukurydzy sobie dodamy do peletu. A co? Resztę odsączamy. Kulka założona czeka. Nic wyjątkowo ciekawego tutaj nie znalazłem, więc po prostu strzelamy lekko w prawo, żeby sobie nie przeszkadzać przy wędkach. W tę dziurę pomiędzy drzewami. I dosyć mocno z procy. Uuu, ładny spław, tam zwalone drzewo. Uuu, zaraz się przeniesiemy. Poszły dwa mieszki i jedziemy. Mega płytko tutaj jest. Nie wiem, czy jest metr wody chociaż. Także jeżeli większe ryby będą wchodziły w nasze łowisko, to je pewnie zobaczymy, zanim będzie branie. Na razie klasycznie, jak u Tomka, dziesięć minut nie dotykamy. Sprawdzamy, czy mamy ryby od razu w łowisku.
Czułem, że to się uda spod tego brzegu. Ostatnio mam nosa do bardzo szybkiego łapania ryb, na metodę zwłaszcza. Właściwie natychmiast coś łowię. Później jest trochę <laughs> gorzej. Nie wiem, który to wyjazd z rzędu na metodę, gdzie w pierwszych rzutach mam rybę, a później wszystko wygasa. Także miejscówki chyba typuję dobrze, tylko jakoś nie za bardzo umiem je utrzymać. A rybka jest nieduża raczej. Ale bardzo mocno nam idzie w lewą stronę. Obudziła się. O, zdecydowanie się obudziła. Ona chce iść w to drzewo. To fajnie. Ja lubię, jak są zaczepy. Ale ciekawie chodzi. Tak jak nie karp. Ale pewnie już to mówię po raz setny przez ostatnie pięćdziesiąt filmów. Więc zobaczymy, co wyjdzie. Żeby nam tylko tego nie poplątała, a widzę, że próbuje. Porwie drugi kij. Muszę do góry, żeby nie plątać. Nie porwała i zawróciła. Bardzo grzeczna ryba. Przeszła mi jeszcze pod wędką, no co za dziadyga plącząca. Ona pewnie chce jej zjeść tę kukurydzę, która jest na bombkę strzelona. Ale wolałbym jej tego nie dać zrobić. Spokojnie, to się ogarnie. <laughs> Mówiłem, że się ogarnie. No, ale chyba karpik, tak. Ładny karpik. Na to wygląda. Wziąłem ze sobą kołyskę, jakby się miał uuu, trafić amur. Ale trafił się glut. No, taki już dorosły glut. Z tych większych. Już tak, <laughs> to już taka granica między glutem a rybą. No waleczne to jest potwornie. Ale jest nasz. Jednak nie. <laughs> Następny akrobata. Dobra, musi być nasz. O, tak jest. Dobra, przesadziłem, to już jest porządna ryba. Daj tylko hak. O, powiem wam, myślałem, że mniejszy. O wiele, a to jest taka sześćdziesiąta. Jesteś jak podbierak? Jest jak podbierak. <laughs> Był idealnie jak podbierak, więc sześćdziesiątka. Tu mam kołyskę, żeby położyć rybę. Ale no przecież lenistwo musiało wziąć górę. Małe żółte Haribo. No, skoro działa, to nie zmieniamy. Mega ciekawe, czy to ta ryba się spławiła. <laughs> Jeżeli tak, to mamy problem. Oby to była inna.
Bombka. I to... Z... Nie chcesz sobie poholować ryby? Tylko mnie nie zabij tym, tą wędką i będzie super. Dzięki. Właśnie aż dziwnie na to patrzeć. O ty, ty, ty.
No chyba masz większego.
Chyba tak. Tu po braniu było widać, że jest mała ryba. Moja ryba spadła. Kurde, ale to była fajna rybka. Moja rybka spadła, to chociaż... Co ty wyjąłeś? Pozwolisz, że go wypnę od razu i ten? Niech sobie idzie stąd. Kurczę, to mój był sporo większy.
No.
No taki czterdzieści pięć pewnie, nie? Może czterdzieści. Niech idzie. Aj, szkoda. Wrócili. Ryba, która mi się spięła na bombkę. Nie wiemy jaka niestety. Ale żeby było ciekawie, miałem tam haczyk z zadziorem. Pięknie. I mimo zadzioru po prostu przy rolce spadła. Nie wiem, jak daleko już była w lewo, przecież jej nie widziałem przez krzaki. Niestety. A z racji, że jeszcze druga ryba <laughs> była w tym czasie, trochę się skomplikowało. Jeszcze straciliśmy kulkę, zakładamy i jedziemy. A, jedna proca wystarczy. Tu jest bardzo duży mieszek, dużo tego leci. Ale było piękne to branie, szkoda. Ale to tak jest, akurat kolega przyszedł. O, już w sam brzeg wpadło. Już tak z dwadzieścia trzydzieści minut nic się nie dzieje. Jedno jakieś oczko tam, gdzie leży bombka i tyle. Natomiast widziałem jakieś dwie ryby przy powierzchni, które sobie popłynęły w prawo tam, gdzie kolega się rozkłada. O, tam tylko poszedł po resztę rzeczy. Chyba mnie nie polubiły ryby na dłużej. Nawet się spławiły idealnie przed jego stanowiskiem. To będzie zabawa. Wystarczyło ponarzekać i jest. Na razie mamy trzy do jednego dla metody. Ale to takie miejsce typowo metodowe. Bombką jednak tak łowimy z otwartej wody. Ale rybka nieduża. I bombka się zaczęła ruszać. Coś tam się dzieje. Spróbujemy szybko tę wyholować, bo jest naprawdę mała.
Na bombce mamy obcierki. Ciekawe, czy poluzowałem kołowrotek. Tak, to staramy się szybko holować. Pewnie nic się nie wydarzy ostatecznie, ale i tak się staramy. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego nie mogę złowić tych amurów. Ale podejrzewam, że jest ich za mało po prostu. Ale się pewnie nie wypnie, bo to glut. Coś fajnego z bombki to wiadomo, że się wypięło. Strasznie dziwnie walczę tym pyskiem. E, no nie taki glut. No ale nie jest duże na pewno. Choć też cię nie będziemy ni- nigdzie brali, od razu cię wypuścimy. Spróbujemy cię nawet nie wyciągać z wody, ale się nie uda. A jednak się mogło udać, by się wypiął. O. E, no przyjemny w sumie. Ale ma bardzo ładne łuski. O ty! Pokaż łuski tylko i idziesz. Dobra. Strasznie duże. O, chyba widać. No nerwowy, dobra. Niech idzie. Do wody. Swoje wędki na chwilę zostawiamy i idziemy pomóc podbierać. Ktoś zapomniał podbieraka rozłożyć. No tak, było warto przyjść. Kiedy podbieraliśmy rybę u kolegi, mieliśmy branie na metodę, ale szybko odpuściło. Próbujemy pod to drzewo. Tylko nic nie widzę pod słońce. Myślę, że potrzeba cudu, żeby to nie weszło w jakiś zaczep, ale spróbujemy. Te ryby przy powierzchni, które widzicie albo widzieliście, są przed stanowiskiem kolegi. Idealnie u niego wszystko, u nas y, absolutnie nic. Na bombkę szarpie drobnica od czasu do czasu. Lewyki, no próbujemy go wyjąć, ale podejrzewam, że on tam wisi w tym zaczepie. Ale to zwinąłem, to nie jest ten zaczep. No, zrobiłem kilka obrotów. Ani myśli puścić. O, puściło. <laughs> Zobaczymy co. Podajnik jest na pewno. Mam nadzieję, że przypon też przetrwał. Ale bardzo w to wątpię. A, przetrwał. Nie było tak źle. I nic mu się nie stało dodatkowo. Tylko kulkę straciliśmy. Jedziemy to samo. Małe Haribo. Dalej pojedziemy żółtym. Niech te upały już się kończą. Przyjdzie jesień i pora na konie. Nie widziałem tej kaczki w cieniu niechcący. Człowiek próbuje nagrać rzut, a tu na bombkę, ale coś małego. A, takiego naprawdę małego. Karaś. A jeszcze lepiej, leszcz. Będzie trzeba prać podbierak. Niesprawiedliwe.
No niech będzie leszcz. No musiał być leszcz widocznie. Ale nieduży, taki czterdzieści pięć pewnie. Najważniejsze, że już płotki nie szarpały, tylko było takie branie, że branie. Poszedł. Na metodzie pojawiły się jakieś obcierki, tam gdzie niechcący prawie rzuciłem w kaczkę. Ale mega delikatnie. Na bombce jeszcze czasami coś szarpnie, jakaś drobnica i chyba tyle. Ale godzina taka prawie piętnasta. Taka nierybna bym powiedział. Jak ta lewa wędka dalej się tak będzie przyginała co chwilę, to spróbujemy to w końcu wciąć. Albo jeszcze lepiej, po prostu to przerzucimy. To ja to już trwało z siedem minut takie szarpanie delikatne, a tam nurkowała kaczka, więc się martwię, czy to nie była ona. Dobra, ogarnęli. Akurat kolega miał rybę. Próbowałem mu zrobić zdjęcie i nie zdążyłem. Także zaraz do tego wrócimy. A tu mamy niedużą rybę, więc szybko pójdzie. Leszcz? No leszcz. A tam rybka dosyć ciekawa. A już widziałem, że zabiera wędkę, więc wolałem szybko przybiec. A leszczyk? No większy niż poprzedni na pewno. Wszystko chyba splątał przy okazji. Tak. No miał trochę czasu, zanim dobiegłem. Odplączemy jak wrócę. A już się odplątało, okej. Chodź. Zasuwaj, cykniemy zdjęcie i wracamy do normalnego łowienia. Tyle co wypuściliśmy rybę, a czy kolega wypuścił. Wracamy i na metodę ryba. I to rozumie. Tak to można ryby łowić. A chyba zeszła? A jednak nie, płynęła do nas. Strasznie dziwnie chodzi. Tak jakby dawała opór przez sekundę i później płynęła do nas. O, znowu dała opór. Strasznie dziwne. A rybka jest mała chyba. Jakieś leszcze nas obsiadły tu. Nie chcemy. Dobra, nie o leszcze nam chodzi zdecydowanie dzisiaj. Ale co zrobić? No jeszcze taki malutki. Nie miał siły powalczyć. Od razu do wody, gościu.
Zobaczcie, co kolega ciekawego złowił. Może dzień dobry powiedzieć.
Dzień dobry, witam. Jest to moja największa ryba na tym łowisku. Nigdy nie złowiłem tak pięknego okazu.
Piękna puszka po kukurydzy jakiejś smakowej pewnie. Gratuluję, ja nie złowiłem jeszcze nigdy. Tak trzymaj. Połów życia kolegi za nami. Oj, urok naszych wód. Bombka wróciła, a na bombkę branie leszcza takie, że byłem przekonany, że mamy piękną rybę. A był leszcz. No cóż, ale próbujemy tego samego. Myślę, że te większe rybki na razie nas opuściły. Popłynęły do kolegi, ale będą wracały przecież. Kaczki oczywiście płyną tam, gdzie rzucamy, bo coś się dzieje w wodzie. Ciekawe, czy jakieś jedzenie będzie, ale nie ma. Ale nie ma siły ryba. No nie ma siły. A jeszcze zeszła. A strasznie dziwne to było branie. Ale na pewno była mała. Przerzucimy się kawałek w lewo z tego, co łowimy, bo coś tam się pokazuje czasami przy brzegu. Jakiś tam spław widziałem, więc spróbujemy. Pod ten spław. Ale to jest dosłownie pięćdziesiąt centymetrów od brzegu. A będzie musiała kawałek dopłynąć. Niestety wygląda na to, że nas rybki opuściły i są z prawej strony. Tam się holuje. U nas na razie nie. Sprawdzimy jeszcze bombkę, bo zupełnie odpuściła, jakby nawet drobnica zniknęła. Wafters jest, ok. Strzał, rzut, zobaczymy. Może się poprawi. Dziwna akcja, bo akurat podnosiłem wędkę od bombki. Chciałem przerzucić, bo jakaś drobnica szarpnęła kilka razy. I w momencie, kiedy podnosiłem, zgięła się szczytówka i mamy rybę. No, trochę szczęścia też się przydaje. Nie wiem jaka, nie zrobiła jakiejś wyjątkowej rolki. Tyle, że przejechała mocno w lewo. I próbuje nam splątać zestawy. I może jej się udać. Teraz podejrzewam, że na metodę będzie kicha, bo zrobiło się tam zacieniono. Nie, zacienienie się zrobiło. I w tym cieniu pewnie ryby nie będą chciały być, bo chcą korzystać z ostatniego słońca. A, chyba całkiem dobra rybka. Chyba całkiem dobra. Mamy karpika na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Ale wygląda na całkiem sporego. No, jest mocny. No nie robi się zdjęć pod sło- Oż ty! Nieważne. Strasznie waleczny jest. Chodź, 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 chodź.
Strasznie waleczne tu pod nogami. No nie chcę się dać ściągnąć. No. Dobra, mamy to. Mamy pożyczoną matę, bo a moja kołyska jest sucha, a tu mata już była do zdjęcia. Ma sześćdziesiąt, a więcej. siedemdziesiąt. Oż ty. <laughs> Na mnie strzelił. No ładny, siedemdziesiątek. Na bombkę. No zawsze robi wrażenie. Piękna rybka. Nadal nie amur. Nadal chcemy amura złowić. Pójdziesz już, nie? Podoba mi się. Nie powiem. Powtarzamy. Dawno nie połowiłem fajnie na bombkę. Może dzisiaj się odpali. Zobaczymy jeszcze metodę. Mamy słońce idealnie teraz na twarz. Dobrze, że parasol zasłania, ale odbija się od wody i tak dwa na dziesięć trochę. Tam nam się zrobiła dziura w cieniu. Spróbujemy zaraz tam rzucić. No w okolice. Też nieźle. Nie trafiłem przez parasol. My sobie tutaj miło siedzimy, gadamy. I strzał na bombkę. Ale też nieduża ryba. Znaczy, nie zrozumcie mnie źle, taki karp siedemdziesiąt to jest piękny. Ale człowiek jednak chce amura, albo bardzo dużą rybę. W końcu już jesień. A tu chyba idzie naprawdę jedna z mniejszych ryb dzisiaj. Znaczy jeden z mniejszych karpi, tak się wydaje. Kompletnie bez walki idzie. O ile to w ogóle będzie karp. U, jaki ładny. Ale śliczna rybka. Mieliśmy mieć zdjęcie, ale kolega ma rolę akurat. No dzieje się tutaj trochę. Ale piękny karpik pełnołuski. Jednak pełnołuskie mają w sobie coś innego zupełnie. Piękny jest. I całkiem zdrowy i ma takie fajne ciemne plamki miejscami. Od razu go wypuścimy, bo kolega chyba będzie potrzebował pomocy. Albo nie, zobaczymy. Dobra, idziemy na ratunek. Jak ty to zrobiłeś?
Płynęła w krzaki.
Trzymaj napięte w miarę. No, dawaj.
Dziękuję bardzo.
Ja to mam za dobre serce jednak. Chyba też pełnołuski, tylko trochę mały. Chyba tak. A nie, nawet nie pełnołuski. Ale ciekawa rybka. Jednak pełnołuski, tak. Fajnie.
Głośno nam się zrobiło dookoła, ale musimy dać radę. Okej. Bombka rządzi dzisiaj. A przynajmniej kiedy to słońce tak się pozmieniało. I metoda. Dla odmiany. A, zeszła. Ale to była mała ryba. Było widać po braniu. Takie mega delikatne. Tyle co bombkę rzuciłem. Nie fair. Straciliśmy w końcu kulkę, coś zmienimy. Ale przede wszystkim zmienimy kolor. Nie, i wielkość. I założymy duże Haribo. I co mamy w ogóle? A założymy pomarańczowe. Albo nie, różowe. Do cienia założymy różowe. Kompletnie nic nie widzę, gdzie mamy rzucać. Więc po prostu rzucimy przed siebie chyba. Czy cały czas się trzymam? Cały czas łowiłem tam? Dobra, już widzę. <laughs> Okej. Już wszystko wiem. Daleko od brzegu trochę. No cóż, kompletnie nam odcięło ryby. Nic się nie dzieje. Zachodzi słońce za drzewa. Na razie metodę spróbowałem rzucić w lewo, bo coś tu się pokazywało czasami. I mam tak wędkę na wprost i z rzep zrobiłem sobie bombkę. Pomysłowo. Ciekawe, czy zadziała. Czemu by miało nie zadziałać? Absolutnie odcięło. Albo już wypłynęły z tej zatoczki, albo są tam na końcu i może jak będą wracać, to jeszcze coś trafimy. Oby. Korzystając z tego, że się nic nie dzieje dalej, to jakaś przekąska. Mamy czosnkowe kabanosy. Co za nowość. I cały czas jeżdżący motor dookoła. Powiem wam, że to chyba dobre na wampiry, bo sam czosnek czuć. Na pewno nie trzeba ze sobą srebrnego kołka nosić dzisiaj. Rezygnujemy z pomysłu łowienia w lewo, wracamy do łowienia na wprost, bo nic się nie dzieje nadal. A na stanowisku obok jednak jakieś brania są, co by sugerowało, że te ryby wypływają z zatoczki pod drugim brzegiem. Może i nam coś przypadnie w udziale. Wyjątkowe te kabanosy. Ale raczej przed jakąś randką nie, nie polecam. Ale numer, znowu zwijam bombkę, a tu wisi... O, jaka piękna płotka. O kurczę, ale nie dawała sygnalizacji żadnej, o dziwo. Jaka piękna płoć. W ogóle założyłem kukurydzę, bo się nic nie działo. Pewnie dlatego. Wow. Przyzwoita. Hopa. Ale z drugiej strony chyba wolę waftersy, jak mam łowić płotki na bombkę. No cóż, próbujemy jeszcze raz. Ciekawe, od jak dawna wisiała. Na szczęście nam zaszło w końcu słońce, więc można siedzieć. Już wygodnie.
Już pakujemy sprzęt. U nas odcięło ryby. Są tam z prawej strony u kolegi wszystkie. U nas nie przechodzą, po prostu. Nie wiem czemu. Obraziły się. A tu jest gdzieś kaczka. Hej, a my mamy resztę kukurydzy. A przynajmniej kaczka będzie zadowolona. Masz tu na brzegu. Smacznego. Dopóki nie spakuję reszty, to czekamy, co się wydarzy. Nie za dużo czasu zostało. Oficjalnie się poddaję. Od kiedy tutaj pojawił się cień, była straszna padaka, ryby przesunęły się ewidentnie w prawo. I my nie łowimy, a tam jednak brania czasami są. Także trochę lepiej tam mają niż my. Co poradzimy? No trudno. Trochę ryb wpadło, a mura nadal nie ma, karpia dwie dychy nadal nie ma, także nie. Musimy to poprawić. Pakujemy, uciekamy, także dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmu.